Cześć, jestem Mervo i dzisiaj postanowiłem pograć tarczą balistyczną wprowadzoną z ostatnim dodatkiem Zęby Smoka do Battlefielda. Pomyślałem sobie, no tarcza jest już od jakiegoś czasu w grze, bardzo mało osób jej używa, także najwyższy czas sprawdzić, jakie są jej plusy, jakie są jej minusy i czy do czegokolwiek w ogóle się nadaje. Jeszcze tylko szybko wam powiem, co trzeba zrobić, żeby ją odblokować. Trzeba zabić 5 wrogów jako wybawiciel, zdobyć 20 asyst przez przygwożdżenie. Oba te zadania wykonacie po prostu grając oraz zniszczyć 3 ładunki wrogie wybuchowe, czyli na przykład jakieś C4 czy Claymory. Rozpoczynając swoją zabawę z tarczą balistyczną, wiedziałem, że ona chroni nas tylko z przodu. Nie ma tutaj czegoś takiego jak na przykład w Battlefield Hardline, że jeśli jej nie używamy, to znajduje się ona na naszych plecach. Także wiedziałem, że nie ma sensu jej używać na jakichś otwartych, dużych przestrzeniach, na takich trybach typu podbój, na dużych mapach. Raczej warto się skupić na jakichś ciaśniejszych przejściach i tak dalej. Także pełen nadziei pomyślałem sobie, okej, wypróbuję tą tarczę na mapie Operation Metro czy Operation Locker. Tam przecież wszyscy wiemy, jak to wygląda. Tak często walka blokuje się w jednym miejscu, wszyscy okupują swoje pozycje. Nie można nic zrobić, żeby danego miejsca przebić, żeby cokolwiek zrobić, także wezmę tą tarczę, przepchnę tutaj cały korytarz, pomogę swojej drużynie zdobyć nowe miejsce, zajdziemy wrogów od tyłu, zdobędziemy nowe punkty, zabijemy ich i wygramy całą rundę. I o ile brzmi to całkiem świetnie, to nigdy się nie zdarza. I jest ku temu kilka powodów. Przede wszystkim nasza tarcza, jeśli mamy ją przed sobą, jeśli jej używamy, to nie chroni naszych nóg. Musimy w tym celu kucnąć i wtedy jesteśmy jak gdyby cali chronieni. Jeśli lekko się poruszamy, to wystaje nam kawałek stopy, w którą jeśli zostaniemy postrzeleni, to przyznacie oczywiście, nie prawda, że jest to dosyć logiczne, że jeśli zostaniemy postrzeleni w stopę, to giniemy. Następnie mamy to szkiełko, przez które możemy widzieć, przez które można w nas również trafić i to szkiełko jest bardzo łatwe do zniszczenia. Jeśli jakikolwiek granat wybuchnie z przodu, jakikolwiek dostaniemy na przykład snajperką przez to szkiełko, jeśli jeszcze jakiś inny materiał wybuchowy czy pojazd w nas strzeli, cokolwiek, wtedy to szkiełko ulega zniszczeniu i jesteśmy bardzo łatwi do zabicia headshotem, a na tych mapach, jak wszyscy wiemy, grenade spam jest ogromny. Mam nadzieję, że właśnie po zmianach wprowadzonych CTE, gdzie tych granatów jest mniej, jest mniejszy ich zasięg rażenia i tak dalej, będzie to wyglądało trochę lepiej. Pomyślałem, okej, no skoro jest tutaj tak wielki spam tych granatów i zbyt dużo nie mogę zrobić, pójdę na serwery No Explosive, przecież tam nie jest tak źle i powinna ta tarcza być dużo lepiej użyteczna. Także pełen nadziei włączyłem te serwery, gdzie można oczywiście rzucać smokami czy flashami. Leci przede mną flash, mówię, okej, tylko zostanę lekko oślepiony, nic więcej się nie stanie. Bach! Szkiełko znowu zostaje zniszczone i bardzo łatwo mogę zostać postrzelony. To praktycznie wyklucza jakiekolwiek użycie tej tarczy na tych mapach, ponieważ ilość tych wszystkich materiałów wybuchowych latających wokół nas jest bardzo dużo i tarcza staje się praktycznie w ogóle bezużyteczna. Pomyślałem, ok, czas wyprowadzić jakąś tę tarczę na jakichś innych miejscach. Pomyślałem o trybie Rush, tam walka jest taka bardziej liniowa, nie ma czegoś takiego, że jakoś jest wielka walka z jakiś w ogóle zewsząd. Tutaj mamy bardziej taką liniową walkę, wiemy, gdzie są przeciwnicy i tak dalej. Tam mogę dzięki tej tarczy zablokować jakiś ostrzał przeciwników i tak dalej. Jednym niezaprzeczalnym plusem tej tarczy jest to, że bardzo mocno koncentruje na nas uwagę swoich przeciwników. Jeśli wychodzimy z jakiegoś narożnika z tą tarczą, wszyscy patrzą, no ej, no co się dzieje? Ten gościu wyszedł sobie, stoi, ochrania się i próbują wszyscy w nas strzelać, wtedy patrzą na nas, koncentrują swoją uwagę i tak dalej. Wtedy to otwiera bardzo duże możliwości dla naszej drużyny. Jednak niestety mało kto się w tym orientuje, ale ci, co się orientują, to wtedy wychodzą gdzieś obok nas czy z innych miejsc i mają bardzo łatwo, mogą wystrzelać wszystkich przeciwników, bo oni są skupieni na nas. Przecież ja sam wiem to po sobie, jeśli widzę kogoś, to wychodzi z taką tarczą, patrzę, no ej, no co on robi w ogóle, wychodzi z tą tarczą, patrzę na niego, próbuję strzelić jakoś obok, w stopę, cokolwiek i wtedy jesteśmy bardzo łatwym celem do zniszczenia. Jednak trzeba pamiętać, że tarcza balistyczna to jest gadżet. Czyli biorąc tą tarczę, musimy zrezygnować z czegoś i tak mamy ze sobą albo paczkę z amunicją, wtedy nie mamy żadnych materiałów wybuchowych, czyli jesteśmy kompletnie bezużyteczni w walce z jakimikolwiek pojazdami, albo właśnie bierzemy jakiś materiał wybuchowy i nie mamy ze sobą amunicji, która przydaje się właśnie, żeby uzupełnić naszą amunicję, jeśli używamy karabinów maszynowych, czy w ogóle zdobyć więcej punktów, pomóc naszej drużynie. A tarcza balistyczna, oprócz tego, że w niektórych sytuacjach być może daje jakieś nam większe możliwości taktyczne i pomaga naszej drużynie, to sami z jej używania kompletnie nic nie mamy, żadnych punktów, żadnych bonusów, zupełnie nic. I to, że przyjmujemy na siebie mnóstwo kul, to, że w tym momencie moglibyśmy strzelać do przeciwników, czy podratować ich jakąś nową amunicją, czy cokolwiek innego, nie mamy z tych kompletnie żadnych bonusów. I to sprawia, że no, nie chce nam się używać tej tarczy. Dlaczego my mamy narażać karku jeszcze tak łatwo to szkiełko jest do zniszczenia, nic tego nie mieć, jak możemy po prostu grać normalnie, zabijać innych i tak dalej, zdobywać po prostu więcej punktów. Także według mnie w tej sytuacji, w jakiej jest tarcza w tej chwili, oprócz różnych pojedynczych momentów, gdzie mi się przydawała, jest praktycznie bezużyteczna i nie widzę powodów, żeby jej używać. Proponuję, żeby to szkiełko zostało w jakiś sposób wzmocnione, żeby może więcej materiałów wybuchowych było potrzebnych, żeby zniszczyć to szkiełko, żeby było ono jakieś silniejsze, stabilniejsze, żeby może dało się jakoś zregenerować, naprawić. <laughs> Taka nawet dziwna, szalona trochę myśl przyszła mi do głowy, że skoro inżynier, może technik naprawiać palnikiem pojazd, to może mógłby na przykład naprawić to szkiełko. No słuchajcie, cokolwiek takiego, żeby dało się coś z tym zrobić, żeby dało się tej tarczy jakoś lepiej używać. Oczywiście nie chcę, żeby, wiecie, ta tarcza stała się zbyt mocna, żeby w ogóle nie dało się nic jej zrobić i żeby to aż tak dziwnie się z tym grało, ale w tym momencie, w jakim ona się w tej chwili znajduje, to jest to według mnie zbyt słabe. Na przykład można by wprowadzić jeszcze jakiś bonus od kul, przyjętych na naszą tarczę, czyli od osłonionych naszych kolegów z drużyny, czy cokolwiek takiego. Wiem, że być może otworzyłoby to drogę do stat paddingu, ale można to jakoś lepiej dopracować, żeby dostać jakiekolwiek właśnie bonusy z używania tej tarczy. Co wy na ten temat sądzicie? Czy uważacie, że tarcza właśnie jakoś powinna zostać wzmocniona, czy coś takiego? Zapraszam was do komentowania, bo zauważyłem, że o ile chętnie oglądacie te filmy i tak dalej, o tyle jakoś czy nie chce wam się komentować, czy się czegoś boicie, nie wiem, także bardzo zapraszam was do zostawiania swoich opinii, ja bardzo chętnie je czytam i z wami również rozmawiam wtedy w komentarzach, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!